No i to jest wspaniałe, że, że dziś możemy się tak czerpać z tego, nie? Czerpać z tego, póki, póki możemy, bo ten czas jest ulotny i każdy dzień zbliża nas do sytuacji, w której człowiek się trochę poruszał. I powiem Wam, że chyba na nie pora. Pierwszy raz w tym sezonie. Zazwyczaj gadamy o biznesie, produktywności i tak dalej, i tak dalej. Natomiast warto, myślę, głośno powiedzieć o tym, że u mnie dużo, może miejsce, w którym jestem, to jest bardzo też zasługa mojej. I środa, i środa, kurczę, powiem Wam szczerze, że jak poniedziałek był dla mnie świetnym dniem, zrobiłem masę roboty, vloga skończyłem nagrywać już o jedenastej i kurde, po prostu taki dzionek. Tak wtorek był jakiś taki rozlazły. Zrobiłem co prawda to, co miałem zrobić, ale jakoś tak nie mogłem się zebrać, kurczę, do tej pracy, no. Znaczy siedziałem i próbowałem, ale z różnym skutkiem. I kurde, czasem takie dni mi się, mi się też zdarzają. Takie dni. Czasami pewnie warto byłoby może trochę odpocząć, natomiast kurczę, mam trochę tej pracy i nie mogę tak sobie po prostu powiedzieć, dobra, to sobie cały dzień chill out robię. Natomiast mam ambitny plan w piątek, sobota, niedziela i poniedziałek nie robić totalnie nic, z racji tego, że są to święta Wielkiej Nocy, a ostatnie półtorej miesiąca, dwa, to, to, była, to był sprint, to była orka na ugorze. Nie licząc niedzieli, które, które staram się trzymać święte i, i w te, w tę niedzielę staram się nie pracować. Zdarzyło się nawet w tą zeszłą niedzielę zerwać dwie godziny z niedzieli, bo tam miałem taki nagły wypadek, natomiast no, staram, postaram się, żeby te, ten długi weekend świąteczny sobie jakoś tam wynagrodzić te, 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 te dwa ostatnie miesiące ostrej, ostrej orki. I co? Także nie będzie, nie będzie vloga prawdopodobnie w piątek, zobaczymy, czy będzie w poniedziałek, zastanowię się, może zrobię jakiś taki jeden weekendowy, świąteczny vlog z tych trzech, czterech dni, zobaczymy. To byłaby pewnie jakaś moja jedyna aktywność związana z pracą, więc taki plan na nadchodzący weekend. I co dalej, i co dalej? No a w przyszłą środę ruszamy z zaawansowanym, zaawansowany kropka p l, więc cały czas trwają przygotowania do tego właśnie kursu. Dzisiaj będę wypełniał treścią stronę sprzedażową. Ta strona sprzedażowa już została przeze mnie skonstruowana, ja sobie tam ładnie okodowałem. Tylko potrzebuję jeszcze wypełnić treść, która się na tej stronie będzie znajdowała. Reklamę na Facebooka.
już na akcję sprzedażową i mailingi już na akcję sprzedażową. To są rzeczy, które potrzebuję zrobić jeszcze też może dziś, może jutro. No i wieczorem, dzisiaj jest środa, więc live o formatowaniu warunkowym. Live będzie się odbywał na Facebooku, także nie na zewnętrznej platformie, nie trzeba się nigdzie zapisywać. Zachęcam Cię, Skuteczna Nauka Excela. Możesz zobaczyć, jeżeli oglądasz tego vloga później, a pewnie tak będzie. Możesz oczywiście wejść na fanpage, te live'y tam chwilę wiszą, zanim ja je zdejmę, także jest też okazja obejrzeć sobie powtórkę. Co środę o dwudziestej staram się takie live'y robić. Może nie do końca co środę, ale tak trzy na cztery tygodnie w miesiącu takie live'y są, więc na pewno masa darmowej, bezpłatnej wiedzy. No i też możliwość zadawania pytań, myślę, że to jest taki, taki duży plus takiego stylu nauki. Także ja się tu biorę za wypełnianie strony treścią, no i życzę Ci um, już teraz dobrego dnia. Vlog się oczywiście jeszcze nie kończy, dopiero się zaczął. Do zobaczenia za moment. O, moment trwał bardzo krótko, bo mi się właśnie przypomniało to, co przed chwilą widziałeś, to moje dzieci <laughs> i żona. Twarzy nie pokazuję, bo mam taką złotą zasadę, żeby i unikać, unikać jej pokazywania w sieci. Dzieci jak będą na tyle duże, aby same zdecydować, to same zdecydują, kiedy ta twarz ich pojawi się w sieci. Natomiast tak wygląda moje, moje poranki. W sensie mnie budzi albo jeden, albo drugi syn i te pierwsze godziny dnia staram się nimi zajmować na tyle, na ile mogę, czyli jakieś właśnie usypianie jednego, albo karmienie, albo przebieranie drugiego, czasem sobie rano coś tam razem porobimy. To jest, myślę, fajna, fajna opcja, fajna rutyna, coś, co jest wielkim plusem posiadania swojej działalności gospodarczej i pracy zdalnej. Właśnie to, że mogę z tymi dziećmi być, bo uważam, że kiedyś jak będę stary i, i już taki, o ile w ogóle dożyję, <laughs> daj Boże, taki stary i już w ogóle bliżej niż dalej będę miał, no to myślę, że będę z tego akurat dumny, że mogłem patrzeć, jak moje dzieci rosną, mogłem widzieć, jak mówią pierwsze słowa i jak, jak gdzieś tam stawiałem pierwsze kroki i tak dalej. To jest wartość, która jest niemierzalna w żaden sposób, żadnymi pieniędzmi, nie? I dziś, te, dziś tak sobie też z żoną mówiliśmy, że kiedyś te dzieci dorosną, w sensie będzie scena, w której nie będą się chciały z nami przytulać, nie będą się chciały z nami bawić, bo będą się przytulały już do innych ludzi albo do innych osób, bo w ogóle się wyprowadzą. No i to jest wspaniałe, że, że dziś możemy się tak czerpać z tego, nie? Czerpać z tego, póki, póki możemy, bo ten czas jest ulotny i każdy dzień zbliża nas do sytuacji, w której dzieci dorosną i sobie gdzieś wyfruną. My nie będziemy ich zatrzymywali, bo jak to powiedział nam jeden z księży na naukach, to świetne słowa, które do dzisiaj tętną, tętną, brzmią może tak o ładnie, brzmią w mojej głowie. My jesteśmy dla siebie z żoną, a dzieci są dla świata. No i tego będziemy się trzymali.
Kuzyn z żony mnie podpuścił spontanicznie, że nie mamy w sumie co robić siedząc przed domem. Nie ma sensu. Więc w sumie zamiast picia kawy, oczywiście zachowując dystans dwóch metrów, stwierdził, że może zmienimy moje opony na letnie. No i w sumie zajęło nam to siedemnaście minut. Rączki pobrudzone, ale wymiana kapci to jest jakieś pięć dych. Więc pięć dych za siedemnaście minut pracy? Me gusta. <laughs> Idę się umyć. Człowiek się trochę poruszał i powiem wam, że chyba na nie pora. Pierwszy raz w tym sezonie. Za ciepło. A ma być tak podobno długo. Dwa tygodnie, ma nie lać, ma być tak gorąco. Także jak nas nie wykończy jakieś nie wiadomo co, to <laughs> znowu lato, które się zapowiada być bardzo suche z racji warunków pogodowych, jakie miały miejsce w zimie. Z jednej strony fajnie, bo nie było śniegu, znaczy jak dla kogo, bo ja w sumie śnieg lubię, było ciepło, natomiast z drugiej strony zobaczymy, jak to się odbije na rolnictwie i cenach żywności. Ekonomia, wszędzie ekonomia i cyfry, nie? Tam po południu to myłem tylko ręce. Teraz się już okąpałem, bo za jakieś półtorej godziny live facebookowy o formatowaniu warunkowym. Natomiast yy, o czym tutaj dzisiaj Ci opowiem? Komputer sobie przed chwilą już włączyłem. O czym Ci opowiem? Opowiem Ci o tym, że, że chyba mam kamerę nieprzetartą. Zaraz to naprawimy. Zawsze przecieraj obiektyw w swojej kamerze. Much better. Pogadaliśmy chwilę o dzieciach, o tym, że... Yy, no, o, ty, o tym fajnym cytacie, który bardzo mi się podobał, że to dzieci są dla świata, a my z żoną jesteśmy dla siebie. I to jest, myślę, coś, o czym chciałem Ci powiedzieć. Zazwyczaj gadamy o biznesie, produktywności i tak dalej, i tak dalej. Natomiast warto, myślę, głośno powiedzieć o tym, że u mnie dużo, może miejsce, w którym jestem, to jest bardzo też zasługa mojej żony. Mojej żony, która w momencie, gdy pracowałem na etacie, pozwoliła mi czas po etacie spędzać na rozwoju swojej firmy, która jeszcze wtedy nie istniała. Był pomysł na założenie fanpage'a, był pomysł, żeby kiedyś zrobić na tym kursy, zarabiać na tym jakieś pieniądze, natomiast na początku, pierwsze pół roku nie zarobiliśmy na tym złotówki, żadnej. Ja rozwijałem ten biznes po godzinach, czyli wracałem do pracy, żona była wtedy w ciąży, ona mówiła mi: Michał, idź działaj, będzie dobrze. Ja próbowałem różne kombinacje stosować, żeby ten fanpage mi się rozkręcał, natomiast to nie było coś, co przynosiło nawet złotówkę i nie było pewne, czy ta złotówka się pojawi. To znaczy ja czułem, że się pojawi, bo robiłem wszystko, żeby się pojawiła. Czułem też tę odpowiedzialność, którą poniekąd żona, z jednej strony ja ją wziąłem na siebie, z drugiej strony żona pozwoliła mi ją wziąć. Nie mówiła mi: Michał, coś tam posiedź i tak dalej, tylko mówiła: Michał, ciśnij, będzie dobrze. Nie? Wspierała mnie mocno w tym, że ja przez pół roku siedziałem po godzinach i cisnąłem. No i w końcu finał finałów to nam się opłaciło. Patrząc z perspektywy czasu, to, to o czym Ci mówię, miało miejsce Dwa i pół roku temu. Dwa i pół roku temu jeszcze pracowałem na etacie, teraz już półtorej roku jestem tylko i wyłącznie u siebie w firmie i tego czasu mamy na pewno więcej niż mieliśmy wtedy, bo staram się gdzieś tam trzymać koło, koło etatu pracy, a odchodzą jeszcze przecież dojazdy, więc jest ten czas, wiadomo, dla żony, jest ten czas też dla dzieci i dla załatwienia różnych innych spraw dookoła. Natomiast żona jest dla mnie naprawdę bardzo ważną osobą, bardzo mnie wspiera w tym wszystkim. Ja się staram jej o tym mówić, ale wiecie jak to jest, my ludzie przywykamy do pewnych rzeczy i nie chcemy ich, nie chcemy albo zapominamy o tym, żeby je zauważać. Ja staram się być takim, nie wiem, jak to ładnie powiedzieć, czujnym i wrażliwym, żeby jej to pokazywać, bo, bo to było kiedyś, natomiast ja dalej to doceniam, no i dalej szanuję za to, że ona bierze na siebie naprawdę duży ciężar odpowiedzialności opieki nad dziećmi, kiedy ja tutaj na górze siedzę i pracuję, bo to nie jest tak, że, że ona sobie tam leży i nic się nie dzieje, mam jakąś opiekunkę, no nie, ona się tym zajmuje. Oczywiście pomaga jej tam, tam odrobinę teściowa, pomaga jej też trochę szwagier, bo mieszkamy jeszcze u teściów, oczywiście dziadek drugi też, czyli teściu. Natomiast lwia część pracy leży na jej barkach. No i w międzyczasie, kiedy ja tutaj cisnę tę, tę firmę, ona ma swój talerz, na którym ma właśnie tą część zajmowania się dziećmi. I to też nie jest tak, że ja wychodzę, wracam z pracy, w sensie schodzę tam na dół i idę sobie poleżeć, albo coś pograć, albo coś porobić. No właśnie nie, staram się na tyle, na ile mogę odciążać ją. Czytaj, spędzać też jak najwięcej czasu z dziećmi, bo wiem, że to jest dla niej naprawdę męcząca sprawa. Znaczy męcząca, no kurczę, siedzenie z dwójką dzieci małych od rana do nocy to nie jest prosta rzecz. No, jeżeli ktoś uważa, że jest, to gorąco zachęcam do tego, żeby przyjechał tu do mnie, jak się skończy ten cały czas i ja chętnie wypożyczę na dwadzieścia cztery godziny dwójkę moich synów. Nie ma problemu, z przyjemnością. Jeszcze dorzucę ten <laughs> skrzynkę browara. <laughs> Oczywiście żartuję. Ale tak zupełnie poważnie mówiąc, to naprawdę jest coś, co, co wymaga masę, masę energii i wielki szacunek dla mojej żony, że ona się tego podejmuje. Żyjemy też w takich ciekawych czasach, że to, co powiedziałem, może zostać odebrane jako sprowadzanie kobiety do roli kury domowej, a faceta do roli takiego gościa, który władnie światem i realizuje swoje ambicje. Nie na tej zasadzie to działa. My raczej staramy się tutaj wspierać w tych swoich rolach i dogadaliśmy się po prostu na nie. To, to nie chodzi o to, że któreś z nas coś drugiej stronie narzuciło, tylko po prostu tak to wygląda i, i, i tak jest, że tak powiem, ładnie, efektywnie dla obu stron. Tak jak mówię, wspieramy się na tyle, na ile możemy. Na początku mojego biznesu, kiedy żona miała trochę więcej czasu, pomagała mi na przykład wysłać certyfikaty, więc ona też w tym biznesie fizycznie miała udział. Natomiast ja, tak jak mówię, jak tylko skończę pracę na tyle, na ile mogę, schodzę na dół i zajmuję się dziećmi. Jak na przykład teraz wróciłem, zszedłem tam na półtorej godziny, byłem na dole, to co zrobiłem? Poszliśmy z żoną na spacer, nie? Wczoraj, no nieważne, co się działo, w każdym razie long story short, chodzi o to, że że to jest właśnie istotne, żeby gdzieś tam się wspierać obustronnie. To nie tylko tak, że jedna strona wymaga wsparcia do drugiej. War-, warto moim zdaniem patrzeć na to tak holistycznie i żeby się gdzieś tam wspólnie wzajemnie wspierać. Tym bardziej, że jeżeli ktoś się zdecydował na małżeństwo, Wiem, że różne w życiu też bywają sytuacje, może, może nie powiem o kimś, może powiem o sobie. My z żoną zdecydowaliśmy się na małżeństwo i nie planujemy żadnych takich jakichś różnych dziwnych um, przygód w tym małżeństwie. W sensie mamy, jesteśmy dość konserwatywną rodziną, czyli plan jest taki, żeby się razem zestarzeć i, i umrzeć u swojego boku, tak? I nie zmieniać żadnych partnerek. Tak to, tak to wygląda, taki jest plan u nas, u nas z żoną. Bardzo się szanujemy w tym naszym, w tym naszym małżeństwie, tak trochę prywatną pojechało. No ale kurczę, ja myślę, że w tych naszych czasach różnie to z tym bywa, różnie to też bywa z y, przysięganiem sobie. Myśmy przysięgali y, w, przed Bogiem, tak? Jesteśmy wierzącymi osobami. Mamy też oczywiście ślub cywilny, tak zwany konkordatowy, czyli kościół plus cywilny w jednym. No i będziemy się bardzo starali, znaczy dalej staramy się tego trzymać i nie zapowiada się na to, żeby coś się stało. Wiadomo, różne historie i scenariusze pisze los, natomiast tak jak mówię, myślę, że głównym tutaj takim motorem tego naszego związku, tej naszej miłości to jest właśnie wzajemny szacunek, próba zrozumienia się i wspierania w tych różnych chwilach, bo są i te lepsze i gorsze. Tyle takiego prywatnego wywodu, dzisiaj mniej biznesowo, ale myślę, że bez takiego, no nie wiem, wsparcia, bez takiego spokoju, jeżeli chodzi właśnie o relacje, o, o, o zdrowie, o gdzieś tam życie w rodzinie, ciężko jest myśleć o rozwoju kariery i etatu i tak dalej. Jeżeli nie mamy takiego solidnego fundamentu, na którym możemy stać, ciężko jest budować parter i piętro i dach, nie? Takie, takie jest moje, takie jest moje zdanie. To tak w nawiązaniu do budowy domu, <laughs> która na razie stoi i czeka na kolejny etap. To był kolejny Excellent Work Vlog. Jeżeli Ci się podobało to, co dla Ciebie przygotowałem, łapa w górę. Zachęcam Cię też do subskrypcji i przesłania tego odcinka jednej osobie, której się może taki odcinek przydać. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Dziękuję Ci i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!